Biegnę za Matim. Zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi.
Się zaprowadza wszędzie.
Ja bym zasieki zbudował.
<laughs>
No i pierdoli te zasieki.
Panowie, zasieki trzeba zbudować.
Stare tu działo. Ej, to jest... Ktoś tu postawił minę. Ej, następna mina.
<laughs>
Strzelić w to?
Nie.
Gdzie jest mina?
O, jest nasz przyjaciel tutaj Olsen. Chodźmy za Olsenem, on wiedzie już.
Zasieki budują!
No, bardzo mu po im powiedziałem.
Olsen wygląda jak ten Niemiec z Call of Duty 5.
A jak ja młotkiem w to pierdolne, to zbuduję?
Richthofen?
No.
Za mało zapasów.
What?
Ale lagi.
Co? Aha, laga miał, Jezus.
Kurwa, Olsen.
<laughs>
O, ty, faktycznie, on jest tu!
<laughs>
<laughs>
Ja, ale jaja. Ile mamy czasu, żeby to bronić?
A to ci. Richthofen.
Tam coś biegnie.
30 minut musimy to bronić, kurwa.
Dwóch.
Co już tam, Olsen?
Trzech, czterech, tak. Przebiegli na drugą stronę za krzaki.
Brać tu kurwa Machine Gunnera do chuja. Gdzie jest Machine Gunner?
Kurde, zdążylibyśmy ten dom zająć?
Hey, Machine Gunner.
Tak, ja tu biegnę.
They are at 300 on the field there.
Są na
Over there, yeah.
Próbuję z tobą.
tym. Na skrzydle od samolotu, na skrzydle od samolotu jest ziomek.
Shooting, I'm shooting there, yeah.
Ej, faktycznie!
Ziomek jest do góry na skrzydle od samolotu.
Dobra, idę wam pomóc.
No, na skrzydle jest. Tak sobie pomyślałem, że może ten dom będzie fajnie zająć. Bo jak oni tutaj się władują, no to będzie ciężko z nimi walczyć znowu.
No to chodźmy. Idziemy, idziemy. Oczywiście, że tak, idziemy. Hubson sobie wziął, widzę tego Automatic Rifleman.
Bo kurwa.
No wiadomo, bierz assaulta i lecimy.
I tak dalej już nie pobiegniemy, bo to jest linia frontu, nie? Jesteśmy zaraz przy granicy.
<clears throat> Daj, budujcie tu garnizon w tej chacie.
Olson, chodź nam tu garnizon postaw.
W chacie się nie da.
O!
No to za chata.
Co to kurwa było?
Tam się da.
<laughs> Gość stękał.
Aha! <laughs> Wczuł się chłop.
Mati, jak rzucę tu granat, to będzie okno?
No. Nie, nie rzucaj granatu, bo nas wszystkich zabijesz, kurwa.
Tu jest okno, dobra, to jest.
Ej, ktoś zginął od nas blisko.
No widzę.
A, on.
Ej, biegną Amerykanie!
Tu się czołga.
Tam!
Powiedzcie mi, czy te skrzydła od
Dostał, dostał Hubert, on już zginął.
Tak?
samolotu macie wyczyszczone?
<laughs>
<laughs> Co?
Skrzydła od samolotu macie tam wyczyszczone? Widzicie je stąd?
Nie, chodzi po skrzydle, chodzi po skrzydle, gość. Bijcie po tym skrzydle.
Próbuję. Chyba się cofnął. Nie wiem, czy on zginął.
Amerykanin tutaj już biegł za domem w sadzie.
Za domem w sadzie?
Tak, już w sadzie był. O kurwa, wcelowany jest w drzwi. Watch out on the left side, in the bushes.
Dobra, rzucam granat i chuj. Uważaj, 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 Olsen! Rzucam granat.
Left side in the bushes, watch out. Dobra, mój medyk podnosi. Zajebiście. Thank you. A ja tak sobie właśnie zerknąłem, bo my tutaj się ładnie okopaliśmy, nie? Nikt sadu nie patrzy.
Ej, jedzie ich jakiś ten.
Ciężarówka widziałem, no.
Skąd Olseny, skąd pizgają?
Dostał, dostał.
Dobra, idę pomóc naszemu.
To chyba ten co do ciebie, wiesz?
O, sorry. Chodź.
Ja cię tu, chłopie, bandażne, ty się nie martw. <laughs> Jak mi kurwa podziękował. <laughs> Nic nie powiedział, tylko głową zaczął machać góra-dół.
Co powiedział? O! <laughs>
Idę do was do chaty.
No tu nam strzelają, kurwa.
Tylko czekajcie, ja sobie zajmę jakąś fajną pozycję.
No, oni
Tu ich nie ma.
Ej, skrzydło samolotu, dalej, skrzydło samolotu.
tutaj... Oni...
Czy to jest trup? Ale ten trup oddawał strzały, więc to nie był trup. Teraz może jest trup.
Teraz chyba już jest trupem, no. Nie rusza się jebany.
Dobra, no to w takim razie mamy trupa. Nasi poginęli w sadzie.
Tak, oni już są tu, kurwa, tu już są.
W sadzie znowu?
Pod tą.
Zajebałem jednego!
Dobra. Ja tutaj też widzę wejście przez okno.
Będę próbować atakować ten sad, tak.
Dobra, zerknę tylko na pole.
I jedzie ktoś tu.
Tak,
Ktoś tu jedzie czymś. Ej, w sadzie, w sadzie! Pomocy!
Cofaj, cofaj. Do chaty. Masz bandaże, żeby się samemu zabandażować?
Tak.
Dobra. Ja patrzę teraz wejście do sadu.
Tak, już się bandażuję.
Okej, no nic nie widziałem, tylko że ja mam taki wąskie pole widzenia.
Ja też, no już też patrzę teraz w sad.
Dobra, to ty patrz cały czas, ja tylko zerknę, co tam się dzieje na polu. Czy ty, Hubert, patrzysz pole?
No też tu patrzę.
Dobra. Ten nasz tam bardzo mocno wierzy, że ja jeszcze podejdę i go uratuję, bo nie chcę puścić tego krwawienia. Tej rany. Ale wydaje mi się, że będzie ciężko.
Nie wiem, mogę próbować. Podejść.
Opa.
Jest, wychylał, Mati, prawo. Prawo też był. Za drzewem. Widziałem łepek.
Dobra. Nie wiem już granatów. Dobra, nie ma sensu. Ej, granat rzucili. Dobra, oni tu patrzą na te wejście, nie ma sensu. Musimy my na nich poczekać.
Żeby was nie obiegli.
Dobra.
No właśnie, żeby nas też nie obiegli, też prawda.
Ja tu przytrzymam od sadu.
Dobra.
Patrzysz na sad? Paulsen.
Tak jest.
Dobra.
To ja się może bardziej skupię na tym. Na polu. Nie wiem, co tam Hubert patrzy.
Ja spróbuję obiec ich, kurwa.
O, a to co? Co to był za strzał? A Huberta nie ma. Ja cię zabandażuję.
Ej, tu jest jakaś niewidzialna ściana tu jest, kurwa. Nie da się tym przejść, ja pierdolę, ale wstyd.
Wiadomo, kiedy Huberta nie ma, bo wtedy robi się Krystyna Szumilas.
Nie da się tym przejść.
Ej!
Oj.
Ej, wali, z sadu wali z Thompsona gość.
Tak jest. Najbardziej gdzieś w krzakach po prawej.
O kurde, w łeb dostałeś.
Mhm.
To nic, ja patrzę w ten sad, kurwa. Jak będzie chciał tu przejść, to go zajebie.
Patrz, patrz. Zabiłem jednego.
Przebieg jeden, no. Nie wiem, czy on przebieg, czy...
Na drodze przebiegał, zestrzeliłem go. Kurde, na razie nie widzę.
Tam z okna dobry widok jest.
No zajebisty, tu wszystko praktycznie widać. I całe lewo, prawo. O, tam nie wiem.
Jak mnie słychać?
Halo?
Dobrze, a co się stało?
Nic, bo telefon miałem.
O.
Ziom, mój współlokator do mnie dzwoni. Siema, jesteś w chacie? Ja mówię, jestem. Sprawdź, czy jest moja wódka w zamrażarce. Mówię, nie ma. A, to chyba już wypiłem. <laughs>
Wali do mnie, wali do mnie, kurwa! Z tego drzewa, z tego drzewa! Ja pierdolę.
Zabiłem go chyba, Mati. Wydaje mi się, że go zabiłem.
Dobra. Dobra, muszę się zabandażować.
Dobra. Jak ci się już skończą, to ja cię tam... Ja zejdę, ja cię będę bandażował.
Dobra.
Chuja się tu dzieje, kurwa, ja tam idę na dwór.
<laughs>
Konrad!
Co?
Ja już będę zaraz amunicję musiał.
Osłaniaj mnie, kurwa. Ty też.
Co? Co? Ja będę osłaniać z tego okna. Lewo, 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 lewo. Gdzieś chyba. Hubert, jesteś...
Dobra, on nie był... Kurwa, on ci zajebie zaraz. On tam był w krzakach, kurwa.
Hubert, jesteś szalony, ty jesteś popierdolony.
Z prawej był, kurwa, nie z lewej.
Ej, dymują, dymują.
Ale z lewej też, z lewej też.
Do pizdy.
Dymują. Dymują, Konrad.
Wiem, wiem, wiem.
Spierdalam stąd.
O kurwa.
Ale musisz ty mnie, kurwa. Dobra, ja patrzę, ty mnie bandażuj.
Dobra. Przepraszam, może poszło chujowe info, ale na bank był z prawej. Z lewej w sensie. A już sam nie wiem. Dobrze, nice.
Dobra. Ej, wróg jest na naszym posterunku.
Idę zobaczyć.
On jest zaraz...
Mati, nie możesz zginąć!
Przy murze jest, przy murze jest, kurwa! Przy murze!
Wcelowany jestem.
Dobra, wceluj się, ja tu się kładę.
Masz go?
Nie ma tu nic.
Boże, wróg jest blisko.
Stęka.
Czy to wiesz, to jest jakiś...
Kurwa, żebym miał granaty.
O! <clears throat> No. Jakaś odległość mi się wyświetli.
Biegnie, biegnie! Ktoś tu chodzi.
No, no, no.
Z pleców! Z pleców kona dostałem.
Fuck.
Z domku.
Nie trafiłem kara, jestem dead.
No. On jest na moim ciele.
Nie! Ty chuju!
Koniec.
Kurde, nie zdążyłem, sorry.
<laughs>
Fuck.
No dobrze, że go zabiłeś.
Zajebali nas z tego domu, proszę państwa.
Dobrze, że go zabiłeś. To była obrona Częstochowy.
Dobra, a jaki plan teraz?
A co, obroniliście ten dom?
No, ja jestem.
O, wy jesteście przekurwysyny.
Aj, zabił mnie.
Dobra, jak się odrodzimy tu na punkcie,
W domu jest, w domu jest.
W domu jest, tak? Oni przejęli dom, trzeba iść na ten dom, kurwa.
a ich jest w chuj tu na drodze.
Odradzam się za 10 sekund na posterunkowym. Kto tam żyje z naszych? Mati? Tylko Mati?
Ja.
Dobra.
Kurwa, ale gdzie jest ten dom?
W drugą!
Kurwa, patrzą już z okien. Kondi.
<laughs> Tak, czekaj. Daj, daj.
Dobra, dwóch zajebałem, co już przez drogę próbowali przebiec.
Daj mi chwilę, Hubert. Okej. Ale bandaże... Okej.
Skąd walą?
Gdzieś blisko przy żywopłocie jest, słyszę, jak tupta. A nie, to ty, przepraszam.
To ja.
Są w oknach, kurwa, patrzą z okien.
Ale w łeb dostałem, nice.
Ej, dobra, patrzy gość, on jest pomiędzy murkiem a żywopłotem po prawej stronie murku, który wychodzący z tego domku. On tak przez taką szparę chujową patrzy.
No i okna musimy wyczyścić. Póki mamy posterunek, to spróbujmy się jakoś lepiej ustawić. O, fuck.
Biegają w domu.
Żeby tylko nam nie zniszczyli. To jeszcze możemy się tu trzymać.
Dokładnie.
No teraz oni nas będą siekać. My ich siekaliśmy przez 10 minut, teraz oni się odpłacą.
Tak.
W tych oknach, kurde. Mogę dać pełno dymnych i możemy się tam wpierdolić. Mati, spróbuj z STG.
Tak.
Uwaga, granat leci.
To ja rzucam.
Ja rzucam dymny.
O kurwa. <laughs> Ale rzuciłem zajebiście.
Ja lecę za Olsenem, dymne potwy.
Ej, Hubert! Hubert, plecy!
Granat rzucałem akurat.
Mam go! Mam go! Drugi, drugi, drugi! Zabiłem drugiego! Trzeci, trzeci, kurwa! Trzeci za nimi wyszedł!
Ja pierdolę. Ja rzucam granat, obracam się, bo chcę biec w prawo, a tam trzech Amerykańców wychodzi z żywopłotu.
No zabiłem dwóch, a trzeci mnie zabił.
To już chyba mamy po posterunku, nie?
Ej, Olsen, musisz coś tam postawić.
Zaraz, zaraz, tylko tutaj teren obadam.
<laughs> O fuck.
Tu w domu biegam.
Ale oni się zdziwią, kurwa, jak nam postawisz.
No.
Poczekam, aż się trochę rozbiegną.
Ej, my tu czekamy.
Dobra, spoczko, no cierpliwie, nie ten, bez nerwu, spokojnie.
Wstawaj!
Nie ma presji, zero presji.
Biegają tu cały czas.
Schowaj
Ale
Spokojnie, no.
się w jakiejś szafie.
Pod łóżko.
Pamiętacie?
leż na schodach i krup wszystkich tam.
W tym medalu?
Nie no, spokojnie.
W medalu Niemcy z szafy wyskakiwali czasami.
O kurwa.
Albo w Call of Duty też.
UM Airborne, mówisz?
Cicho, dajcie mu się skupić, kurwa.
Dobra, pomału wychodzę.
Ja tylko widzę tą zieloną kropkę nadziei, kurwa.
Roger that.
Dostał jeden.
O kurwa.
<laughs> Tam jest drugi.
Drugi. Nie widział mnie. Stawiam szybko, stawiam, stawiam.
Dawaj, dawaj.
Jest!
Ale 20 sekund.
Szybko, kurwa! <laughs> Rozrabiać się tam, kurwa! Enemy close!
<laughs>
Rozbiegamy się w pizdu tam.
Dobra, 5 sekund.
Od sadu czysto.
Coś tu jedzie chyba.
Kurwa, jesteśmy.
No.
Jezus Maria.
Kurwa, jesteśmy, ja pierdolę, chodźmy im na plecy, chodźmy im na plecy, kurwa.
Którędy proponujesz?
No tam, skąd oni nam przyszli, nie? Z ulicy nam przyszli, kurwa.
No z ulicy, z ulicy. Bijesz im?
Tak. Panowie.
Jeszcze jeden tu był. Po lewej lewej.
Pole, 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 pole! Na polu, zdążyłem oznaczyć.
Tak.
Zanim się wyjebałem.
Ej, oni są jeszcze za tym domkiem też. Koło tego domku, kurwa.
O kurwa, zginąłem.
Dobra, dawajcie jeszcze raz, kurwa.
Ja pierdolę.
Wróg blisko, wróg blisko, chyba Olsen znowu tylko ty zostałeś.
Od sadu czysto.
O kurwa, dobra, czekaj, już będziemy się odradzać.
10 sekund.
10 sekund. Odradzamy się wszyscy.
Aaaa, nie możemy.
Zniszczyli.
Aj.
Jest tu, dobra, czekam.
Kurwa.
A fuck.
My też czekamy.
My też czekamy.
Chyba wszedł do budynku.
Biega tutaj. Kurwa, widział mnie, ale dostał. Ło, bazuką tu zajebał.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Stawiam szybko.
To się uda, kurwa.
Jak to się uda, to jest kurwa. Ja pierdolę, 20 sekund.
Spierdalam.
Enemy close.
20 sekund, kurwa.
Sadu szedł, ktoś do mnie strzela. Kurwa, dostałem. Od sadu idzie.
Zaraz ci pomożemy.
Dobra, od sadu, dobra. Zaraz ci pomożemy do sadu, zaraz, zaraz.
5 sekund.
Od razu sad.
Gdzie mamy iść do sadu?
No tam biegł jeden na pewno.
Dobra.
A reszta od drogi. To już chyba niszczą punkt.
Zniszczyli?
Mam gościa od sadu, następny! Dobra, zginął, ja zginąłem. Ale jest jeszcze jeden w sadzie.
Hubert!
A, zniszczyli punkt odrodzeń.
Jesteśmy w dupie. Patrz mi prawo, ja patrzę sad.
Dobra.
Ale Olsen, dojebałeś taką robotę, że chuj.
Posuwaj się powolutku przy murze samym, Hubert. I patrz cały czas w prawo, a ja będę ci trzymał w razie czego wyjście z sadu.
Ja próbuję się do nich przebić, kurwa.
No, możemy nie dać rady.
Ja wiem, ale będę próbował.
Widzisz coś?
No. Biega tu ktoś.
Dom czy sad? Dom chyba.
Sad.
Ale dom też.
100% sad.
O Jesus. Idzie! Zabiłem go. I dom. Dom też.
Wyszedł z domu, no.
O!
Kurwa, wyleć, wyleć mu!
A, nie! Dobra.
Aj, zginęli.
Zabiłem go, ale przyjebali mi chyba z bazuki drugi raz, albo nie.
No, tu granat albo bazuka poszła.
Olsen, idziesz za mną?
A dobre to było, dobre to było.
Ale akcja.
Ja nie żyję.
O.
Czołg mnie zabił i to jeszcze mój.
Dobra.
O kurwa.
<laughs> Hubert, wracamy na linię frontu.
Ale ja tu doszedłem do tego domu.
Koniec dywersji. Tak?
Tak?
A, ktoś z bazuki do nas pizgał. Się odradzam na garnizonie numer 2.
Kurwa, zginąłem.
No, my tam mieliśmy akcję, ale no, już się tak wkurzyli, że zaczęli pizgać właśnie z bazuki do nas.
Fuck.
To nawet nie patrzyli, że są ludzie do odrodzenia, wzięli i przyjebali. Ja miałem pojedynek z gościem, któremu się w garandzie amunicja skończyła.
Ty, ale wy zdajecie sobie z tego sprawę, że w chuj ich tam zatrzymaliśmy i tak, nie?
No, na pewno zrobiliśmy dużo dobrego. No tutaj już na garnizonie się odradzamy, jest strzelanina.
Tak.
Już się do tego domu chyba nie przebijemy, kurwa.
Nie, ale urwaliśmy im 15 minut przynajmniej z tego.
No, naprawdę. Kasiu, co to za muza? Co to za muza?
To jest muza!
A właśnie.
To jest Tame Impala muza.
No właśnie.
A ty jesteś pijak. Już potem miał beer belly, już ma.
No właśnie.
Holender.
O, czołg jedzie? Tak jak akcentuje angielski.
Co to jest?
<laughs> Siarka.
To jest Biblia?
Co?
Mateusz, to jest Biblia?
Jaka Tak, no.
Jaką masz obudowę?
Czołg jest tutaj.
Oj, oj, tu czołg jest. I mnie zabił.
Nice.
Panowie, ten czołg to trzeba w niego szczylać, kurwa. Gdzie jest Hubert?
No jestem, kurwa.
No to szczylaj w tego czołga. On nam tu wyjedzie zaraz.
To biorę przeciwpancernego biorę podpier.
Tu. Tak, tu nam chce wyjechać już. Chodź do mnie. Tu jest nawet i mój przyjaciel Konrad.
<laughs>
Dobra.
Nie wstaję nawet.
30 sekund.
Nie wstawaj, kurwa. O ja pierdolę, nalot poleciał, kurwa.
Uuu! A to nalot.
O Boże.
<laughs> A cię wyjebało do tyłu.
No nie ma siły na takie pierdolnięcie. Ej, już nam nawet kurwa garnizon, ej, trzeba bronić punktu, bo zaraz stracimy ten punkt.
Ej, nie ma garnizonu.
A ja odrodziłem się i zabiłem Amerykańca, kurwa. I Olsena zabili też na odrodzeniu.
A mnie zabili z wioski, z zabudowań.
Tam, tam! Ej! Tam, gdzie ja strzelam, tam! Tam idą Amerykanie.
Oj, nie wiem, czy my damy radę wytrzymać. W mordę. Oni, kurde, to my tracimy. Padnie za chwilę miasto, zabudowania. I nam wejdą od prawej strony też. Bo tam już nie mamy ludzi.
Wsiadać do tej pumy, kurwa.
Oni tu są na tej drodze, kurwa.
Ej, jestem w pumie? Wsiadać do pumy, kurwa!
Ale możecie wejść na kierowcę? Chyba nie.
Yeah, guys, you gotta defend the middle, I mean, our last point, because they're really close. They're even here, so either stay here or defend the point. Ja wsiadłem do tej pumy, ale jako nie wiem jako kto.
Jako...
Ej, tu jest, kurwa, biegnie, kurwa!
A dwóch tam wyszło z murku!
Na plecy komuś tu!
70 kierunek.
Widzę, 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 koniec. Mnie też zabiją.
O. Poddaję się od razu, ale tu było paru naszych, więc może sobie poradzą. No nie wiem, 7 minut zostało. Mamy garnizon na polach. Idę tam się odrodzić.
Jak tam miasto się trzyma? Miasto się tak średnio trzyma. Okej. Jest tu ktoś ze mną? Olsen.
Ej, zaraz 10 metrów ode mnie jest przeciwnik, który strzela do mnie Samsona.
350 Olsen, tam chyba czołg.
Tam czołg jest, czołg jest.
No, no, no. Już się przesuwam, chłopaki. Szkoda, że z wyskoku się nie da. Ale to jednak nie Call of Duty.
Kurwa, no na moim ciele gość jest.
Dostałem. To jest rzeź.
Fuck. Co tu się kurwa dzieje, to jest jeden chuj.
No, rzeź. Rzeźnik. Rzezimieszek. Nie odradzam się na tych polach, nie podoba mi się. Ale w sumie wszędzie mi się nie podoba, wszędzie dostaję bułę.
6 minut.
6 sekund.
Minut i wygramy.
O kurwa, brońcie to, kurwa, chłopy. Znaczy
Amerykana w tym okopie!
ja po tym meczu muszę spierdalać, ale musimy to wygrać, kurwa. Dobra, z której strony oni nadchodzą?
Dobra, panowie.
A fuck, jeszcze.
Olsen, ty zginąłeś?
Nie.
Muszę ratować nasz skład czołgowy.
Jest jakiś czołg? Wrażyski?
Kurwa, ja zginąłem. Ja pierdolę.
Wrażewski, nie wiem.
Kana, gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja jestem na tym głębszym outpoście, w sensie bazie, bo oni nas pizgają z budynków i nasi nie mogą się nawet do czołgu dostać.
O.
O kurwa!
Do Tygrysa nie mogą wejść.
Tu jest czołg koło mnie.
No to z bazuki mu napierdalaj. <clears throat>
Cholera jasna, no. Nasi nie mogą wejść do czołgu.
Dobra, idę się tam pomóc.
Gdzie on pojechał tym czołgiem?
Próbuję, na pałę.
Dobra, gdzie oni im walą, że oni nie mogą do tego czołgu się wskoczyć?
Nie wiem, ale na pałę leczę. Mam go. A, bandaż jeszcze chyba potrzebny. Dawaj, dawaj. A, bo by mi się tu wykrwawił, hop. Dobra, wejdzie do tego czołgu? Da radę? Jest, będzie. Dobra, ruszy tygrys za chwilę. Jest tu ktoś ze mną? Mati.
Ja jestem mniej więcej z tobą, tylko właśnie nie szukam tych Amerykaninów, którzy do nich strzelają.
Oni tu pizgali właśnie z tych budynków na dziesiątce, ale widzę, że nasi chyba poczyścili.
O, okej.
Byli postawieni przy tych murkach, przy tych dziurach i...
To czołg się przyda, kurwa, niech tam jadą na ten punkt.
No, lecą. Mogą wreszcie ruszyć. No, to będzie teraz kluczowe.
Dobra, tu nasi już giną.
Mhm.
Ej.
No nie wiem w sumie skąd, z lewej? Z lewej na drodze chyba. Tak, biegnie na drodze. Chyba zabiłem, ale nie jestem pewien. Dika leczę.
You're a goddamn hero.
You need bandages? Dobra. Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Na ulicy.
Grubo tam macie? <clears throat>
Mamy, no dość.
Wszędzie, wszędzie jest grubo.
Aż z bazuki goś mu przyjebał.
3 minuty.
Ja chcę usłyszeć Erikę, bo jak nie, to będę wkurwiony.
Trochę jakby się uspokoiło teraz.
No.
Jak tam nasz czołg sobie radzi?
Gdzie jesteście?
Mamy w ogóle...
Nie wiem, ale chodź ze mną, Konrad, bo będziemy ich tutaj próbować obchodzić.
Dobra. A chyba już nie mamy czołgu.
Chyba... Nie wiem.
No coś wybuchło, coś eksplodowało tutaj obok nas.
Nie, żyje jeszcze ten człowiek. To był chyba strzał z bazuki, ale...
No dobra. Faktycznie, czołg śmiga.
Nasz gość strzela, ale nie wiem dokładnie. Dymu wypuścili.
290 Mati przebiegają.
Dobra.
Jeden do okopu wszedł.
On the building north, there's an OP.
I do budynku biega. W. Kurde, gość mi tutaj przebiegał. Oznaczam dalej. Tam w tych okopach siedzą.
A to jest cud, że my tego tu nie straciliśmy.
Fajnie w rogu położone.
No właśnie chodzi o to, że mamy łatwo odrodzenie. Oni nie mają tak łatwo do tego dobiec znowu, nie?
1,5 minuty.
Oni się tam odradzają!
Jest w oknie góra.
A gdzie, Mati, to zaznacz. Jak możesz.
Oznaczam. Oznaczam ten dom. Oni w domu siedzą. O fuck.
Tak, oni w tym domu mają odrodzenie jakieś takie tam w tych okolicach.
Jestem przygwożdżony.
Rzucają dymnym.
Ale ja tam biegnę.
Teraz nic nie widzę.
Karabin maszynowy wali.
Kurwa.
Musimy zobaczyć skąd.
Kondi, tam gdzie wtedy się biliśmy przy tym. Co tam wybiegłeś na tych dwóch.
O fuck.
Tam się.
Chwilowo widzę tylko szarość.
Ja też.
Ale piszą, że GG.
Ej, Mati, na polu, biegnie, przebiegnie. Blablabla. 230. Położył się gdzieś. Tam, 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 oznaczam, oznaczam, oznaczam.
Oznaczaj.
Bieg do lewej, przebiegał w lewo.
Czekaj, muszę przeładować.
Ja też.
Zajebałem tego machine gunnera.
Okej, nice.
Dobrze zrzucili ten nalot.
Mamy to.
Mamy to, kurwa, panie i panowie.
Yes.
Niemcy się obronili. Niemcy się obronili, kurwa. Proszę mi nie strzelać w głowę, Konrad.
Dobrze, dobrze.
Jeszcze mnie czołg wysadził na
Ja lecę na pałę! Ura!
GG.
Tak. Ura!
<laughs> Jest!
Yes! Yes!
Ostatni punkt.
Nie wierzę w to.
Yes! Mamy... To nie, myślałem, że mamy lepszą obronę.
Nasza akcja w domu zaważyła.
Ja daję Hubertowi, bo...
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ja pierdolę.
Ty masz Kondi ode mnie.
Super, kurde.
Dzięki, dzięki. O kurde, to był ciężki mecz.
Ale było grubo do samego końca. No, dzięki wam za ten mecz, panowie, kurde.